Alicja Lenczewska. Myśli na każdy dzień. 26 września. Czuwaj, moje dziecko, bo lew ryczący krąży wokół ciebie i czeka na twą słabość, by cię zaatakować. Pilnuj się i bądź przy mnie jak najbliżej. Twoja ufność i twoja miłość do mnie cię chronią. I wiedz, że wszelkie wątpliwości, niechęć czy rozdrażnienie są od niego. Są wysyłane w twoją stronę. Ciągle. I tylko przylgnięcie do mnie cię osłania. Bo moja miłość otacza cię jak pancerz. A twoja ufność i oddanie są tarczą, którą odeprzesz wszelkie uderzenia zła.